W Miejskim Domu Kultury w Kole odbyła się już czwarta edycja koncertu Zachwyty, organizowanego przez Stowarzyszenie Kolska Trójka. Partnerami wydarzenia są Szkoła Podstawowa nr 3 w Kole oraz Miejski Dom Kultury w Kole, a koncert wspierają Gmina Miejska Koło, Gmina Koło oraz Powiat Kolski. Koncert Zachwyty to już cykliczne wydarzenie w kalendarzu kulturalnym Koła. Od 4 lat przyciąga ono miłośników dobrej muzyki i poezji, którzy pragną doświadczyć czegoś wyjątkowego. Tym razem publiczność miała okazję usłyszeć ponadczasowe piosenki Jacka Cygana w mistrzowskiej interpretacji wokalistów z Towarzyszeniem Dookoła Orkiestra pod dyrekcją Krzysztofa Lityńskiego. Atmosfera była magiczna, a publiczność była wyraźnie wzruszona.
A my tak łatwo palni, biegniemy w ogień, by mocniej żyć. A my tak łatwo palni, tak śmiesznie marni, dosłownie zbyt.
Marcin, to już czwarta edycja Zachwytów. Podobnie jak w poprzednich latach, Zachwyty zachwycają wszystkich, którzy pojawili się w Domu Kultury, by zobaczyć ten piękny koncert. Marcin, jak podsumowałbyś tą czwartą edycję?
Jesteśmy bardzo zadowoleni z tej edycji. Największą radością dla nas jest właśnie zadowolenie widzów, bo wszystkie produkcje są dedykowane właśnie widzom. Bez widzów tak naprawdę nie byłoby sensu organizować takich koncertów. Słyszymy same pozytywne opinie i to nas ogromnie cieszy.
Wiem, że można inaczej żyć, oszukać, odbić czas. Wiem, jak zimno potrafi być, gdy wszystko jest ze szkła. A my tak łatwo palni, biegniemy w ogień, by mocniej żyć. A my tak łatwo palni, tak śmiesznie marni, dosłownie zbyt. Świat między wierszami największy ukrył skarb. Wiesz, w to Czasami odchodzi któryś z nas, a my tak łatwo walni biegniemy w ogień, by mocniej żyć. A my tak łatwo walni, tak śmiesznie marni, dosłowni zbyt.
Przygotowanie takiego wydarzenia to nie lada gratka. Ile czasu potrzebujecie na to, żeby to wszystko tak super zorganizować, jak dzisiaj to wyglądało?
Ja powiem może trochę przekornie, że tak naprawdę potrzebujemy roku, ponieważ kończąc obecną edycję Zachwytów, już myślimy nad tym, jak zorganizować przyszłoroczny koncert i wspólnie z dyrygentem i orkiestrą zastanawiamy się, jakiego artystę wziąć na tapet. Tak było w zeszłym roku, kiedy skończyliśmy trzecią edycję. Wspólnie ustaliliśmy, że najprawdopodobniej będzie to Jacek Cygan. Natomiast takie przygotowanie stricte już, które polega na intensywnej pracy, to jest około półtora miesiąca, no może miesiąc przed samym wydarzeniem.
Czasem jak odpływ zwalam z nóg, czasem jak przypływ sięgam ust, a gdy pogodną minę masz, spadam jak łez. Jestem kobietą, wodą, ogniem, burzą, perłą na dnie. Wolna jak rzeka, nigdy, nigdy nie poddam się. Jestem kobietą, jestem dobrem, jestem złem, jestem wodą, jestem ogniem, diabolicem. Mogę lodowcem sięgać chmur, mogę Niagarą W dół. Mogę jak Etna zbudzić się, więc nie zmuś mnie.
Marcin, jeszcze jedno pytanie, bo może nie wszyscy wiedzą, a chciałabym powrócić do początków powstania tego wydarzenia. Przypomnij proszę widzom, skąd pomysł na to wydarzenie?
Organizujemy jako stowarzyszenie również koncert świąteczny Anioły są wśród nas i on powstał jako pierwszy. W roku 2018 było tak, że zorganizowaliśmy duży koncert na rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości i organizacyjnie nie daliśmy rady udźwignąć aniołów. W związku z tym pojawił się pomysł, żeby wynagrodzić naszych widzów i mimo że nie mogli dotrzeć na anioły, zaprosimy ich na jakiś wiosenny koncert. Tak się zrodził pomysł na Zachwyty, które wtedy jeszcze nie nazywały się Zachwyty. To była Agnieszka Osiecka, więc również wybitna postać. No i to jest właśnie geneza Zachwytów.
Nie pozostaje nam nic innego, Marcin, jak życzyć Wam dalszego rozwoju i działań na rzecz naszego lokalnego społeczeństwa, bo oni właśnie takich koncertów, takich wydarzeń potrzebowali. Wiemy, bo rozmawialiśmy z nimi, także my gratulujemy dzisiejszego sukcesu, bo jest to naprawdę ogromny, ogromny sukces, ogromne wydarzenie dla nas, dla naszego miasta.
Jestem kobietą, wodą, ogniem, burzą, perłą na dnie. Wolna jak rzeka, nigdy, nigdy nie poddam się. Jestem kobietą, jestem dobrem, jestem złem. Jestem wodą, jestem ogniem, jawą i snem. Jestem kobietą, jestem kobietą, jestem kobietą, jestem kobietą. Jestem kobietą, wodą, ogniem, burzą, perłą na dnie. Wolna jak rzeka, nigdy, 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 nigdy nie poddam się. Jestem kobietą, jestem dobrem, jestem złem.
Nigdy, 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 nigdy nie poddam się. Z żalu, co przygniata cię, z czarnej nocy pełnej łez, nawet z beznadziei złej podniesiesz się. Choćbyś już kamieniem był, choćbyś zwątpił albo pił, choćbyś całkiem był na dnie, podniesiesz się. Choćbyś wyparł się swych korzeni, bogów swych, znajdziesz ludzi, co pokażą drogę ci. Z głodu, który zjada sny, z gęstych, obojętnych dni, nawet z dna, co nie ma dna, potrafisz wstać. Choćbyś ogień w sobie zgniótł, choćbyś zabił w sobie bunt, jeśli iskrę wiary masz, potrafisz wstać. Wznieś serce nad zło, znajdź drogę przez mrok, zleć ptakiem nad mgły, w obłokach mieszka świt. Wznieś serce nad zło. Nic nie robić, nie mieć zmartwień, chłodne piwko w cieniu pić.
Każdy z wykonawców włożył w interpretację utworów Jacka Cygana wiele serca i emocji, co nie pozostało bez echa u publiczności. Koncert zakończył się owacjami na stojąco.
Mieć nałogi, bumelować gdzie się da, leniu chować, świat całować, dobry panie, pozwól. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka, konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka, konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Nic nie robić, nie mieć zmartwień, chłodne piwko w cieniu pić.
Leżeć w trawie, liczyć chmury, dobrym i wesołym być. A prywatnie być blondynką, mieć na głowie włosów las.
I na łóżku z baldachimem robić to nie jeden raz.
Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Być ponadto, co nas boli, co ośmiesza tylko nas.
Wypić z wrogiem beczkę soli, to pytanie to lat.
Nie oglądać wiadomości, paru gościom przypiąć pas. Złotej rybce ogryźć ości za to, co przyniosła nam.
Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy.
Nie, nie, nie,
byle nie do Warszawy.
Nie, nie, nie,
byle nie do Warszawy.
Z żalu, co przygniata cię, z czarnej nocy pełnej łez, nawet z beznadziei złej podniesiesz się. Choćbyś już kamieniem był, choćbyś zwątpił albo pił, choćbyś całkiem był na dnie, podniesiesz się. Choćbyś wyparł się swych korzeni, bogów swych, znajdziesz ludzi, co pokażą drogę
Leci. Z głodu, który zjada sny, z gęstych, obojętnych dni, nawet z dna, co nie ma dna, potrafisz wstać. Choćbyś ogień w sobie zgniótł, choćbyś zabił w sobie bunt, jeśli iskrę wiary masz, potrafisz wstać. Wznieś serce nad zło, znajdź drogę przez mrok, zleć ptakiem nad mgły, w obłokach mieszka świt.